Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater. Dzisiaj witam Was znowu jako Connie Silentwater i nagrywam dla Was chyba już trzydziesty trzeci odcinek serii Star Stable od nowa. Także zacznijmy sobie. Dzisiaj jesteśmy sobie w Jorvik City Plaza i mamy zadanka u dozorcy. A, zauważyłaś kwiatek? To jest nagroda za moją ciężką pracę w tej galerii. A myślisz, że dlaczego ta podłoga tak się błyszczy? Od kogo go dostałaś? Oj tam, nie martw się tym. E, dobrze, skoro tak ładnie prosisz, dostałem go od kwiaciarki Iris. Przyjechała tu do centrum handlowego aż z placu Aideen. Gdzie znajduje się plac Aideen? Gdzież jak nie tutaj, w Jorviku. Jak mogłaś tego nie wiedzieć? Iris była wprost zachwycona czystą podłogą. W przeciwieństwie co do niektórych, nawet zdjęła buty, zanim weszła dalej. Na szczęście są jeszcze kulturalni ludzie. Nie, nie zakochałam się w niej, przestań. Chciałbym odwdzięczyć się jakoś za ten podarunek, ale praca w galerii zajmuje cały mój czas. Wiem, mam pewien plan. Porozmawiaj z Klementyną z kawiarni, tutaj w galerii. Winna jest mi przysługę. Poproś, żeby dała ci coś najlepszego i wróć do mnie z tym. Porozmawiaj z Mirabel w kawiarni w centrum handlowym. Okej. Okay. Jakby nie wiem, czy to widzicie znowu, ale znowu mi się ściemnił ekran po zrobieniu zdjęcia, ale dobra, nigdy nie byłam w takiej przyciemnionej... Nigdy nie byłam w takim przyciemnionym Jorvik City Plaza, więc okej. Cześć, masz może ochotę na Jorvikole, na Jorvikole z drożdżówką? Przepraszam, coś powiedziałaś? Rozumiem, przysłał cię nasz dozorca. Najlepsza rzecz, jaką mamy. Komu on tak powiedział? O rany, czyżby dozorca znalazł swoją miłość? Jeśli tak, to mam coś specjalnego. Weź proszę trochę przepysznych jorwickich czekoladek z tego pojemnika. Możesz powiedzieć dozorcy, że teraz jesteśmy kwita. Weź czekoladkę od Mirabel z kawiarni w centrum handlowym i daj je dozorcy. Dobra, weźmiemy i lecimy do dozorcy. Naprawdę nie czaję, czemu tu jest tak ciemno, ale okej. Trochę ci to zajęło, ale dobra robota. Co? W kształcie serca? <laughs> Nie mogę jej dać serca. Pomyślisz, że się w niej zakochałem. No cóż, niech będzie. Jak już mówiłem, mam pewien plan. Nie wydajesz się zbyt zajęta. Weź te czekoladki i daj je Iris na placu Aideen. Dlaczego tego nie zrobię? Już ci mówiłem, mam za dużo pracy i nie znajdę na to czasu. Chodź, weź ten plan Jorviku, zaznaczyłem ci na nim plac Aideen. Idź tam i daj mój prezent Iris. Daj czekoladki Iris na placu Aideen.
Okej. Okej, więc odblokowaliśmy plac Aideen i właściwie mega się cieszę, bo jak y, później będziemy mogli jechać na Molo trzynaste, no to właściwie za dwa dni robię nagrywki do fajnego takiego <laughs> teledysku i będę mogła zrobić takie, wiecie, nagrywki na dwa konta i wyjdzie super, mam nadzieję. W ogóle nie wiem, nie chce mi się przelogowywać, bo to mi zajęłoby za dużo czasu, ale bym się musiała przelogować, żeby nie mieć takiego ciemnego tutaj motywu. Nie wiem, co mam zrobić. No dobra, trudno. <laughs> Trudno już, dobra. Idziemy do tej Iris. Witam, w czym mogę pomóc? Czekoladowe serce od dozorcy? Och, to bardzo miłe z jego strony. No, teraz to mnie zaskoczyłaś, ale to miło z jego strony. Myślisz, że mu się podobam? Świetnie wykonuję swoją pracę i... Chwileczkę, co takiego? Mam iść na randkę do, z dozorcą? Jestem zbyt nieśmiała. Policzki Iris pokrywają się czerwienią. Może gdybyś zaprosił mnie na lody do Leonarda, tam jest tak przyjemnie. Gdzie jest, le... Gdzie jest lodziarnia u Leonarda? Masz plan, Jorviku? Pokaż mi go, to powiem ci, jak się tam dostać. Porozmawiaj z Iris na placu Aideen. Daj mi plan, spójrz tutaj. Iris pokazuje punkt na planie miasta. Lodziarnia, lodziarnia u Leonarda jest tutaj. Mają najlepsze lody w całym Jorviku i jest tam naprawdę fajnie. Iris z pewnym zawstydzeniem wskazuje inną lokalizację. Widzisz to miejsce? Trzymaj się od niego z daleka. To jest Molo trzynaste, pełno tam podejrzanych typów. Oj, muszę już wracać do swoich kwiatów. Miłego zwiedzania Jorviku. Do zobaczenia. Okej. No ja właśnie na Molo trzynaste to muszę się dostać. O ja cię! Ile... Ile tu nam się teraz pojawiło zadań nowych? Masakra. No dobra. Zróbmy sobie teraz może zadanie u Yvonne. Hej ty! Czy ty to zrobiłaś? O czym mówię? Oczywiście o graffiti, które zaczęło pojawiać się wszędzie wokół rynku. O, to nie ty? Nie wiesz? Nie wierzę ci. Dobrze, dam ci szansę na udowodnienie swojej niewinności. Zamaluj wszystkie graffiti wokół rynku. Możesz zacząć od ściany, która jest za mną. To pędzel i farba. W drogę, zacznij malowanie. Zamaluj wszystkie graffiti na ścianie za Yvonne. Ej, ale chwila, przecież to nie ja. No dobra. Poprawimy to, znaczy naprawimy. Chociaż nadal nie jestem pewna, czy to nie ty. Wykonałaś dobrą, do, wykonałaś dobrą robotę, usuwając graffiti ze ściany, ale to jeszcze nie koniec. Byłam dzisiaj na miłym, spokojnym spacerze. Kiedy szłam aleją wiodącą na rynek, zauważyłam kolejne graffiti. Wyglądasz na zaskoczoną. Czyżbyś nie wiedziała o graffiti, które znajduje się w alei? Udowodnij to. Oto farba. Idź prosto do alei z pędzlem i zamaluj graffiti. Zamaluj graffiti w alei. Ej, no co jest? Jakby... Jesus, przecież to nie ja.
Co prawda nie nagrywam zbyt długo, ale już od razu wam powiem, że ten odcinek będzie zbyt... nie będzie zbyt długi, bo no nie wiem, <laughs> bo po prostu jest już późno i trochę nie wymierzyłam sobie czasu tutaj nagrywania, ale dobra, zobaczymy. Teraz aleja wygląda o wiele lepiej. Niedługo będziesz musiała udowodnić swoją niewinność. Kiedy ty byłaś zajęta malowaniem alei, ja poszłam do kafejki po słodką bułkę. Ku mojemu ogromnemu rozczarowaniu zobaczyłam najbardziej ohydne graffiti w historii. Było nieco schowane za koszem na śmieci, ale nadal mogłam je zobaczyć. To chyba najgorsze, jakie do tej pory widziałam. Jeśli je zamalujesz, udowodnisz, że jesteś niewinna. Wiesz, co robić. Oto farba. W drogę, jedź do kafejki i sprawdź, że gra i... W drogę. Jedź do kafejki i spraw, że graffiti zniknie bez śladu. <laughs> Co jest? Ale jakie mogłam... Dobra, o, zrobię kolejne zdjęcie. Temu żetonowi to może akurat mi się zrobi już jasno. Nie, wciąż jest ciemno. Jesus, okej. Trudno. Aha, dostałam muffinkę, okej. Myślałam, że znalazłam graffiti. A, rzeczywiście ohydne. Czujesz to? Iwon bierze głęboki wdech. Powietrze stało się o wiele czystsze, a atmosfera jest znów miła i przyjemna. Dziękuję bardzo. Ym, jak masz na imię? Connie. Jakie ładne imię dla młodej damy. To jeszcze nie koniec, Connie. Któregoś dnia dowiem się, kto stoi za tym wszystkim. W chwili obecnej nie mam żadnego powodu, aby użyć tę puszkę farby, więc możesz ją zatrzymać. Do zobaczenia wkrótce, Connie, i miej oko na tych okropnych graficiarzy. Okej. No to zrobimy sobie jeszcze jakieś jedno zadanko tutaj. No to może u Adama. Hej sąsiadko, wybacz za ten cały hałas, ale prowadzę ze swoją dziewczyną dyskusję na najbardziej znienawidzony temat. O, nie jesteś naszą sąsiadką? No dobrze, kim jesteś? Rozumiem, miło cię poznać, Connie. Mam na imię Adam. Jak widzisz, razem z moją dziewczyną przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania. To pierwszy raz, kiedy mieszkamy razem i uważam, że będzie cudownie. Problem w tym, że mamy jedną małą sprawę, która przeszkadza nam w sielankowym życiu, jest to przeklęta sofa. Waży tonę. Joanna, moja dziewczyna, jest teraz zdrowo wkurzona, ponieważ wydaje jej się, że wniesienie sofy po schodach do mieszkania jest niczym bułka z masłem. Być może pomożesz mi przekonać ją, że możemy znaleźć lepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o wciągnięcie sofy po schodach. Moje ręce są tak zmęczone po całym dniu ciężkiej pracy. Porozmawiaj z Joanną. Widzę, że spotkałaś mojego chłopaka nie do użytku.
Connie, słyszałam wszystko, o czym ty i mój ukochany chłopak rozmawialiście. Adam uważa, że jestem dla niego niemiła, skoro zmuszam go do wniesienia na siłę więcej niż dwóch pudeł. Joanna mierzy wzrokiem Adama. Zatrudniliśmy kilka osób, które miały przenieść meble. Musieliśmy zapomnieć o sofie, która nadal nie jest w mieszkaniu. Podniesienie małego mebelka nie może być takie trudne, prawda? Dobrze, skoro mój ukochany chłopak zamierza nic nie robić, ty i ja musimy rozwiązać ten problem po swojemu, prawda, Connie? Wygląda na to, że jesteś ogarniętą osobą. Jak wniosłabyś sofę po schodach do mieszkania? Przywiązać do liny? Wyśmienicie! W ten sposób wciągniemy sofę do mieszkania. Bułka z masłem. Co za szczęście, że pojawił się ktoś, kto miał pomysł na rozwiązanie problemu, zamiast narzekać na zmęczone ręce. Joanna lodowatym wzrokiem patrzy na Adama. Wydaje mi się, że pamiętam, jak ktoś wspomniał, że wyrzucił na śmietnik linę, tutaj zaraz za rogiem. Jeśli ty przyniesiesz linę, postaram się, aby Adam przywiązał ją do sofy. Znajdź linę w śmieciach po drugiej stronie budynku, gdzie stoją Adam i Joanna. Okej, czyli czas teraz grzebać w śmieciach trochę. Connie, muszę przyznać, że rozwiązanie jest naprawdę sprytne. Podaj mi linę, a ja pokażę ci, jak przywiązać ją w najlepszy sposób. Spójrzmy, wydaje mi się, że chodziło o coś z uszami królika i lina powinna być. Ech, co to? Oczywiście, że wiem, jak zawiązać linę wokół sofy. Robiłem to tysiące razy. Adam coś szepcze. Okej, nie mam pojęcia, jak to zawiązać, ale nie powiem Joannie. Czy możesz mi pomóc? Joanna i tak myśli, że jestem bezużyteczny, skoro nie potrafię wnieść sofy po schodach. Jeśli mi pomożesz, jak odwdzięcz... Jeśli mi pomożesz, jak odwdzięczę się czymś naprawdę super. Proszę, weź linę i obwiąż nią sofę. Ja zajmę się Joanną, żeby nie zauważyła, że to nie ja przywiązałam linę. Przywiąż sznur do sofy. Okej. W ten sposób, okej. <laughs> Okay. O. No i od razu lepiej. Przeklęta sofa. Nie zmieści się... Nie zmieści też przez okno. Twój plan był naprawdę wspaniały, ale naprawdę próbowaliśmy już wszystkiego. Poddaję się. Będziemy musieli dać radę bez sofy. Nadal mamy super krzesła, na których możemy siedzieć niczym para królewska i oglądać telewizję. Och, nie mogę się doczekać, aż usiądę i poczuję się jak w domu. O, masz rację, nagroda. E, wiem. Możesz wziąć sofę i tak nie mamy na nią miejsca, dlatego możesz ją sobie zabrać. Dzięki, Connie. Okej, mamy sofę. I tutaj jeszcze na środku mamy jedno zadanie i sobie je zrobimy właśnie dzisiaj. I myślę, że sobie zakończymy, chociaż jeszcze zobaczymy, jak, jakie będzie długie.
Ech, wygląda na to, że starszy pan jest głęboko zamyślony. Spróbuj przywitać się z nim ponownie. Co? Ach, wybacz, młoda damo, siedziałem zamyślony przy fontannie i zupełnie cię nie zauważyłem. Być może chciałabyś chwilę posiedzieć przy fontannie Aideen. To dobrze robi, gdy ma się dużo na głowie. I co powiesz, młoda damo? Pewnie zastanawiasz się, o czym tak myślę. Ech, chodzi mi o gołębie. Gdy pracowałem jako ogrodnik miejski, zawsze dbałem o pokarm dla nich i ptaków było mnóstwo. Kiedy przeszedłem na emeryturę, miałem nadzieję, że ptaki będą mi umilać ten czas. Ale jest ich teraz tak mało. Dawniej roiło się tu od gołębi. Były tak oswojone, że jadły ziarno z ręki. Młoda damo, ja już nie jestem w stanie pracować, ale może z twoją pomocą udałoby się przyciągnąć tu z powrotem ptasie towarzystwo. Że co? Ludzie ostatnio tak mówią, że ledwo ich słychać. Aha, chcesz mi pomóc? Lejesz miód na moje serce. Weź te torebki i rozrzuć ziarno w różnych miejscach na placu. Zobaczysz, że gołębie wkrótce tu wrócą. Rozsyp ziarno dla ptaków w pięciu miejscach na placu Aideen. Dobra. Ho, ho, ho! Wkrótce znów będzie tu słychać furkot ptasich skrzydeł. Patrz, młoda damo, gołębie już wracają. O, chyba jest ich więcej. No, jest, jest, jest więcej. Się pojawiły nowe. Wygląda na to, że starszy pan jest głęboko zamyślony. Spróbuj przywitać się z nim ponownie. Co? A tak, to ty, młoda damo, ależ się do mnie podkradłaś. Od razu zrobiło mi się miło na placu, gdy wróciły gołębie. Mogę siedzieć i patrzeć na nie całymi dniami. Co? Przepraszam, chyba znowu się zamyśliłem. Martwię się trochę o gołębie, ale nie mogę sobie przypomnieć dlaczego. Pamiętam, jak ludzie często narzekali, że gołębie wszędzie brudzą. Młoda damo, mogłabyś wziąć wiadro i szczoteczkę... Szczotkę, <laughs> przepraszam, żeby posprzątać po gołębiach, bo inaczej ludzie zaczną się złościć na te piękne ptaki. Znajdź narzędzia do sprzątania i posprzątaj po gołębiach. Wygląda na to, że starszy pan jest głęboko zamyślony. Znowu? Teraz pamiętam, o rany! Jorwicki Departament do Spraw Zwalczania Szkodników nie lubi gołębich zgromadzeń. Gdy się na coś uwezmą, potrafią być straszni. Kilka małych gołąbków to przecież żaden problem. Nie wiem, czym się ludzie tak denerwują. Ale słyszałem, że Yvonne skarżyła się i odgrażała, jak to ona dopilnuje, żeby ktoś w końcu zrobił porządek tym gołębiem koszmarem. Młoda damo, bardzo mi przykro, że sprawiłem ci tyle kłopotu z tymi gołębiami. Czy mogłabyś im pomóc raz jeszcze? Musisz je stąd przepłoszyć, zanim pracownicy Jorwickiego Departamentu do Spraw Zwalczania Szkodników pojawią się na placu. Gołębie można łatwo przegonić, ale gdy zobaczą, że ich po pobratny...
Pobratymcy są tu nadal, szybko wracają na plac. Młoda damo, musisz szybko przepłoszyć gołębie tak, żeby już tu nie wróciły. Musisz biegać dookoła, machać rękoma, wtedy ptaki odlecą. Postaraj się przepłoszyć wszystkie, żeby żaden z nich nie pozostał na placu. W podzięce poczęstuję cię świeżymi owocami. Pobieg- podbiegnij do grupki gołębi, aby ją przepłoszyć. Gołębie wrócą w ciągu minuty, jeśli nie przegonisz ich wszystkich, więc pośpiesz się. Ej, powiem wam intrygujące zadanie. Nie ma już się czym martwić, gołębie mogą odlecieć w bezpieczne miejsce. Smutno się znowu zrobiło na placu, kiedy gołębie odleciały. Dobrze, że zostało chociaż kilka, żebym mógł nacieszyć nimi oczy. Starszy pan znowu pogrąża się w myślach. Okej, zostawmy go takiego pogrążonego w myślach, niech sobie rozmyśla. E, ja mam tutaj generalnie jeszcze jedno zadanie, ale myślę, że zostawimy je sobie na następny odcinek, bo muszę coś jeszcze ogarnąć, a jest dosyć późno, więc yy, no, <laughs> zakończę już po prostu. Także ja, kochani, wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia. Pa!